Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Happy Wheels, Happy Wheels. I już wiem, jak wybierać poziomy. Yy, czekajcie. Wezmę trochę ciszej. Yy, Albo czekajcie. Albo nie, dobra, włączę całkiem. Okej, i teraz mm, Browse Levels. Okej. Ładuję. Przed chwilą włączyłem grę, więc dlatego tak jest. Ale okej. Okej. I teraz bierzemy rating. Ładuję znowu. Okej. I bierzemy po kolei, ciśniemy. Um, Okej. Możemy chyba być tylko tym. No. Okej. Okej. Medium. O, coś ciężej trochę. Większe y, te są. Y, nie większe, tylko szersze. Szerzej y, szkło jest ustawione, dlatego coraz ciężej. Ciśniemy, ciśniesz. To może. No, jaki? Ręka mi się trzęsie. Okej. Czekam, aż to spadnie. I ciśniemy. O, o. Okej. Okay. Level dwa. With speed. With five. Speed jeden. Okej, czyli bardzo powoli. O, nie aż tak chyba. Okej. Okay. Ciśniemy. A. Nie wiem, jak mieć pełną wersję ten Happy Wheels. Bo jak jest pełna wersja, to krew jest inna, co fajnie wygląda. Szukałem, ale nie ma. Nie wiem, cienko szukam chyba. Najwidoczniej. Dobra. Bum. Machasz rękoma, co? Hej. Bum. Nie! Co ja klikłem? Nie. Czemu shift? O, Z to było tam. A. Sorki. Teraz weźmiemy znowu. I okej. Ciśniemy. Bum. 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 Tam się rozpędzimy. Ciśniemy. Au. Mm, się rozpędziłem.
Mm. Bum. Haha. Bum, bum, bum. Tutaj trochę szybciej chyba trzeba. A nie, dobra. A, o to chodzi. Łatwiutkie. O! Było blisko. Czekajcie. Wezmę to szkło. Dalej. Oj! Chyba mu w nogę coś. Dobra, jedziemy dalej. No. Nie jestem nobem. But nie jestem smutny. Nie jestem dobry. Jestem excellent. Chwileczkę, to potrwa. Ja się ogarnę z tymi kółkami. Drz. Jakby jedna ręka mu została, to jeszcze by się nic nie stało, to by wszystko było okej. No. Au. O, to go wyprostowało. Wow. Bum, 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 bum. A, to nie było dobre. Nie, to jest złe. Wypadł ode mnie. My w ogóle lecimy? Eee, nie lecimy. Się zatrzymało badziewie. No. No proszę. Może coś jeszcze. Haker? No co ty? Dum, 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 dum. O my g. Uhu. Kolejne. Yy. Źle. Ui. A miałem się zobaczcie tu. No ładnie. Ech. Bierzemy. I... Uhu! Jest impreza. O nie, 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 nie. Nie. Ui, jedną rączką się trzymamy. O, za co ja go trzymam? Dobra, nie komentuję. Znowu? Jakie? Nie! Byłem tak blisko. O! Nie! Teraz zobaczymy, co jest na samym dole. O, nic nie ma. Szkoda.
No, kur... No, ja... Nie, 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 głupie co. Ty. Okej. Ui. Ale fajne. Spoko. Jeszcze się stanie tutaj? Chyba już nie. Chyba pominąłem jeden poziom. O nie. Nie, nie lubię nim być. Nie, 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 nie. Co za dziad. Oh my god. Superman? Nie. O, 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 a. O. Tak będzie w kółko latać. Dobra, głupie coś to. I know it, I know it. Your minecraft, your, your minecart is blue. O co chodzi? Aha. Wszystko stało się jasne. I... Nie, nie, nie. Serio, serio muszą być takie głupie poziomy. To jest tak walone. A to... Dobra, nie będę komentował. No i co ja mam tu zrobić? Aha. Myślałem, że mam dziecko w kiblu spuścić. Spuścić. Okej. Zeskakujemy. O! Ale dziwne. Ojeju! Jeju! Nie, nie, nie. Jedziemy, jedziemy, nie dajemy siebie. Bum. I bum. Widzicie. O, ale gruba noga. O, tu. No.
Drz. Ulżyło mi. Jakie... No jeszcze nogę mi oberwało, bo tyle. O. O! Okej, jedziemy dalej, nie przejmujemy się. Wow! Nie. Nasza noga. Jeszcze raz. Mhm. No, dawaj. Idź. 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 Ale my się w kodzie jesteśmy. Bum. Ha! Badziewie. Bum. Przynajmniej nie, nie zabijam tak jak wcześniej. Cin, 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 cin. U. Nie! Nie! Było tak blisko. Ech. Ale fajna mapa. Wkurzyłbym się, jakby nie miała końca. Chłopla, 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 chłopla. Wszystko u ciebie dobrze, dzieciaczku? Dobrze, dobrze, tatuś. Mm. Haha. Ten dzieciak niszczy śmietniki. Po prostu koszoterminator. Mm. Ale to piękna gra. Teraz będziemy się zbliżać końca. Już jest y, zaraz dwunasta minuta. I teraz dokładnie jest dwunasta. Ko... Hmm. Co tu chciałem powiedzieć? W sumie to nie wiem. Aha, no tak. Będziemy się niedługo zbliżać końca. A to już mówiłem. A dobra. Skleroza. Dzieciak chyba nogi nie ma. Hmm. No, czemu głowy mi nie oberwało? Hmm. Cześć.
Yeah! Woohoo! What's up? O, to będzie niezłe. Um, co chodzi? Niezbyt czaję. O nie! Nie! Zdejmę was. Roka, roka, roka. Nie, please. Nie. <laughs> Jaki ranny. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobrze, że nie mam limitu. Du, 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 du. Happy Wheels. Wow. Tak. A w ogóle głupie są teraz te konta YouTube. Kiedyś były fajniejsze. Z wyglądem oczywiście, bo jeszcze takie stare da się jeszcze zachować. Okej. Okay. Jak? Czk. Mm, ha. No nie, jeszcze sobie z nogą coś zrobił. Łop, łop. U, nie mam nic w buzi. Jest. No nie. Musiało się wbić. E, co jest? E, aha. Yeah. Przejdziemy sobie jeszcze jeden poziom. What the... Nie. Bum. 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 Aha, to miałem chyba celować. No ale dobra. To jest głupie. Nawet nie wiecie jak. Dobra, to jeszcze jeden przejdzie. Yy, Okej. Okay. Głupie jakieś. To znaczy ściągnięty pomysł.
Wow. Dobra, więc ja już się będę z wami żegnać. Odcinek ma już szesnaście minut, więc do zobaczenia. Cześć. Ym, takich oczywiście ym, filmików z Happy Wheels czy tam Wheels będzie oczywiście więcej. Yy, Umiem już wybierać poziomy, więc będzie bardzo fajnie. I odcinki będą się pojawiać chyba co tydzień, żeby były po prostu nowe poziomy. Więc do zobaczenia. Cześć, narazka.